Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj świętuję swoje 26 urodziny i nie byłoby lepszego prezentu niż otwarcie pięknego boksu z Zapdosem EX ze setu 151. Zapraszam.
Shiny Charizard for life.
Ale zanim przejdziemy do openingu tego pięknego boksa z Zapdosem EX, chciałem serdecznie podziękować sklepowi Cashmaker za podesłanie mi tego zestawu, który zawiera 4 boosterki oraz dwie karty promo z Zapdosem oraz Electabuzem, jak i wielką kartę Jumbo. Więc jeżeli chcecie sobie kupić taki boksik, zapraszam do linku w opisie, a my lecimy z openingiem. No dobra, ostatnio mówiłem troszeczkę o ekologii ze strony Pokémon Company, ale tutaj mamy o wiele większy boksik, dlatego że mamy kartę Jumbo Zapdosa EX. Jak wygląda ten boksik? Przekonajmy się sami. No dobra, więc tak, mamy przed sobą znowu 4 boosterki, teraz dwie karty promo i oczywiście kodzik dla Was. Tak jak mówiłem, są dzisiaj moje urodziny, więc trzymajcie wszystkie kodziki dla Was. Co ciekawe, ostatnio mieliśmy naprawdę mega dobry box. Jeżeli chcecie się przekonać, co ciekawego trafiłem, zapraszam Was do linku w opisie, jak i pewnie karta, która Wam się teraz otworzy, a my pakujemy sobie oczywiście nasze promki do sleeve'ów. Sleeve'y używam Becketta, które właśnie możecie kupić sobie na sklepie Karczma Gier. Takie oto piękne sleeve'y są naprawdę spoko, działają oczywiście w każdym albumie i te karty się Wam na pewno nie pogniotą, ani po prostu nie będą w złej kondycji. Więc mamy nasze dwie karty promo, piękny Zapdos, który oczywiście jest mega grywalny, ostatnio w deku z Miraidonem oraz Electabuzz w wersji holo. Wydaje mi się, że to jest ta sama karta, co możemy trafić po prostu w secie. Jeżeli ją trafimy, to sobie będziemy mogli sobie porównać. A teraz sprawdźmy sobie, co kryje pierwsza paczucha. Oczywiście energia do przodu, sprawdźmy sobie, co tu się dzieje. Mamy Fire Energy i lecimy. Jest Clefairy, Machop, jest Porygon, Electabuzz, tak jak już widzimy, to jest ta sama karta, Muk, Daisy's Help, Venomoth, Parasect, Cubone, a kartą Rare jest Vileplume Holo. Czyli dzisiaj zaczynamy tylko od karty Holo, ale nie ma co się martwić, wiadomo, ostatni odcinek naprawdę przyniósł nam mega dropy, więc jestem mega zadowolony, ale oczywiście nie będę tutaj mówić, że żadnego dropu nie chcę trafić, bo wiadomo, jak każdy z nas coś powinno nam się przydać. Mamy Squirtla, Lickitung, Venonat, jest PJ, Persian, jest kolejny Muk, Daisy's Help, Pikachu w reverse pięknie, Cubone i kartą Rare jest Starmie. Czyżby dzisiejszy odcinek został po prostu zjedzony przez poprzedniego boksa z Alakazamem? Na razie tak to wygląda, ale sprawdźmy, co kryje kolejna paczucha. Miejmy nadzieję, że teraz może będzie jakaś holo energia, byłoby naprawdę kozacko. Nie, mamy tylko energię psychiczną, zwyczajną. Clefairy, znowu Machop, znowu Porygon, znowu Electabuzz. Ta paczka wygląda identycznie jak poprzednie dwie, które mieliśmy. Slowpoke, kartą drugą rewersję jest Tangela, a kartą Rare jest Moltres, którego jeszcze nie miałem, więc przyda się na pewno do Master Setu. No dobra, no to co? Last Pack Magic musi się teraz przydać. Trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że tym razem coś tu się będzie kryło, bo Taki opening bez żadnego dropu? Byłoby słabo. No dobra, jakaś wydaje się być bardziej grubsza ta paczka. Zobaczmy, coś będzie kryło. Mamy Lightning Energy Holo, pięknie to wygląda. I przejdźmy sobie powolutku. Jest Grimer, Psyduck, kozacki artwork, Ekans, którego chyba jeszcze nigdy nie widziałem w tym secie, Scyther, Charmeleon, Geodude, Shellder, a kartą Rare jest tylko i wyłącznie Holo Marowak. No dobra, więc dzisiaj bez dropów, oprócz oczywiście karty elektrycznej energii, która pięknie wygląda. Wrzućmy sobie od razu jakiegoś małego sleeve'a i oczywiście nie widzimy się w recapie, bo wiadomo, jeden dropik, dwie karty promo, ale cóż, i tak pięknie, bo patrzcie, dostaliśmy piękną holo energię z boksu z Zapdosem, więc jeżeli chcecie zobaczyć, a nie widzieliście, że poprzedniego odcinka z mega dropem, to serdecznie zapraszam, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku, bo tam będzie UPC. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.